Dlaczego po godzinie nie czujesz swoich perfum, mimo że reklamowane są jako bardzo trwałe? Jeżeli myślisz, że twoje perfumy są nietrwałe, bo po chwili ich nie czujesz, spokojnie, one nie zniknęły. Twój mózg właśnie włączył tryb oszczędzania energii. To się nazywa efekt noseblind. Twój nos przestaje reagować na zapach, który jest wyczuwalny zbyt długo, bo dla mózgu to jest znane środowisko. Nie ma nowości, nie ma zagrożenia, więc po co tracić energię? Dla przykładu, wchodzisz do pokoju, gdzie ktoś coś przypalił. Twój mózg na początku reaguje na ten zapach i ty to wyczuwasz. Jednak po jakimś czasie przyzwyczajasz się do tego i ten zapach nie jest już dla ciebie taki uciążliwy. To jest właśnie efekt noseblind w praktyce. A teraz na odwrót. Dlaczego perfumy niszowe są uznawane jako trwalsze? Właśnie dlatego, że użytkownik dłużej wyczuwa te zapachy. Twój mózg ciągle dostaje nowe bodźce, bo zapach się rozwija. Na początku cytrusy, później korzenia, a na końcu baza drzewna. Twój nos nie ma czasu uodpornić się na dany zapach. To trochę jak film z wieloma scenami. Nie przestajesz go oglądać, bo ciągle coś się dzieje. Więc zanim uznasz, że twoje perfumy są słabe, spytaj otoczenia. Może to po prostu twój mózg się znudził.